Czy jest pani zadowolona z emerytury swojej?
No nie.
No nie. Nie.
Co?
Bardzo drogo dla pani.
No drogo, wszystko drogo.
Co poszło w górę? Co poszło najbardziej w górę?
No światło, gaz, woda.
Przyszły już pani pierwsze jakieś prognozy, bo już to miało teraz drożej wszystko po pięćdziesiąt procent.
No wszystko jest drogie, a pensja stoi w miejscu, jeszcze nam czternastkę zabierają, no to...
Jak to zabierają? Przecież jest trzynastka.
No jest, ale nie w takiej wysokości.
A jak, w jakiej wysokości powinna być, żeby pani była zadowolona?
Taka jak była, albo pod, podnieść, a nie jeszcze obniżyć.
Jak była zapisu? Obniżyć jeszcze to.
No oczywiście.
A e, dużo pani było, jak to wygląda? Niedziela handlowe.
No to znaczy może raz czy dwa razy w...
Dlaczego nie, dlaczego nie co tydzień?
A ja wiem, nie wiem. Ja nie pracuję, tak dla mnie...
No dobra, kiedy młodzi mają robić zakupy według pani? Czy, czy w nocy o dwudziestej drugiej, czy w niedzielę według pani, kiedy powinni sobie robić? Jak ktoś pracuje, powiedzmy, w sklepie, w supermarkecie.
Kiedy powinien robić zakupy? No mi się wydaje, że do, do robienia zakupów to jest każda pora dobra, nawet y,
Nie, ale na przykład jak ktoś e, pracuje cały tydzień, to kiedy, kiedy ma zrobić według pani?
w sobotę.
Sobota nie musi być niedziela według pani.
Nie, nie.
Czy da radę sobie zrobić? Jak ktoś chce, to...
Oczywiście, oczywiście.
Ile w kopertę na komunię, bo po kilka tysięcy dają. Czy nie przesadzają? Tu składy, skutery, laptopy, jak to powinno wyglądać? Czy powinno być coś skromnie?
Wydaje, że przesadzają trochę. A co dadzą na wesele?
Właśnie, do jakiej kwoty to powinno być według pani?
A ja wiem, tysiąc.
To by maksymalnie już wystarczyło.
Proszę pana, no ciężko jest lekko żyć, jak to się mówi.
Jest chociaż trójka?
Nie, nie ma.
Tysiąc, nie ma, nie ma. Dwa i pół, coś takiego.
No, dwa pięćset z hakiem.
Czy da się żyć za te dwa tysiące pięćset w tych czasach? Sama pani jeszcze we dwójkę?
No w tej chwili sama jestem.
Sama, to musi być ciężko za dwa i pół. I wystarcza pani na wszystko, nie musi pani pożyczać nic?
Nie, no nie muszę pożyczać jakoś, wie pan, no jakoś sobie człowiek radzi, mam trochę oszczędności.
Na, na czym oszczędzać w takim razie? No pani jeszcze mówi, że ma pani jakieś tam oszczędności, tak?
Na pewno nie na życiu, na pewno nie na lekach.
Czy da się jeszcze odłożyć?
Nie, odłożyć to jest ciężko.
Ciężko, no nie ma szans. No. To nie, gdzie to wszystko?
A no właśnie, no, pójdzie się do lekarza, do apteki, mam problemy reumatyczne, za jedne leki sto pięćdziesiąt złotych, to jedna, gdzie reszta, no ale no,
Czy Polaków stać na wakacje, że tak powiem, zagraniczne albo polskie? Bo teraz okres wakacyjny.
no niektórzy, wie pan, no stać, no, no nie wiem, ktoś,
Znaczy emerytów mi chodzi. No ktoś ma powiedzmy dwa trzy tysiące emerytur. No wiadomo, jak to ma sześć siedem, no to wiadomo.
wie pan, no są ludzie, no dzieci pomagają, mogą pojechać, no, o, zależy od sytuacji, no nie.
Czy zależy od sytuacji? Czy jak rodzina nie pomoże, to ciężko jest. Tak samo jak ktoś ma te dwa tysiące.
No nie jest lekko, przede wszystkim trzeba wszystkie zapłacić świadczenia, no bo to jest najważniejsze, a później rządzić tym. <laughs>
No trzynastkę pani ma. Pomogło coś to czy nic?
O, o bardzo.
<laughs> Bardzo. Odczuła pani tą trzynastkę. Na co, po, na co poszła ta trzynastka?
Dobra. A wie pan, nawet się nie zastanawiam.
Nawet pani już nie pamięta.
Nawet się nie zastanawiam.
Tak. To co, co by w zamian pani woliła zamiast tej trzynastki? Pani taka nie za bardzo za tą trzynastkę.
Proszę pana, żeby to dali w emeryturę.
W emerytury pani nie chce nic od nich już wtedy.
Nie, bo
Niedzielę handlowe?
Czy powinny być niedziele handlowe? Niech pani się zastanowi.
Powinna być wolność wyboru.
Wolna. Dobra.
Że ci, co pracują, to też by czasem chcieli mieć wolne albo jechać do innego sklepu zrobić sobie zakupy, to pracują.
Ale by zrobił... Ale... A, czy dla chętnych pani byś zrobiła?
Tak, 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 tak.
No bo tak, bo, bo młodzi chcą zrobić zakupy w niedzielę.
Ci, co nie, to nie.
Bo im pasuje, ta pani robi zakupy w niedzielę, jak to wygląda?
Nie, ja nie